Może najpierw wejdziemy tym, bo tutaj jest chyba wejście. Zapraszam. To znaczy ja nie, ale mówię, zapraszam na filmik.
Wejdziemy na górę.
Zapraszam tędy. Tutaj jest takie, ale my tędy.
I wejdziemy na górę.
O, tutaj są schodki. Duży się tutaj nie zmieszczą, patrzcie. Ale dobrze, idziemy dalej. Uuu, to chyba będzie fajne. Mamy tu dwie drogi do wybrania. Ja pójdę najpierw tą, a później tą. Chociaż nie, tutaj jest zjeżdżalnia, to idziemy tędy.
Ale tak naprawdę ta droga prowadzi tylko na dół.
No właśnie. Więc tutaj za bardzo nic takiego nie ma, ale i tak jest fajnie.
Ale jest jeszcze druga droga.
Uwaga, żeby wam noga nie spadła, ponieważ jest to strasznie trudne i małym dzieciom mogą się nogi wyślizgnąć.
Gabrysia! I tutaj jest jeszcze kolejna droga, można się polecać.
O, tutaj się mieszczę, ale nie za dużo jest miejsca, więc dużym nie polecam.
A tutaj już schodzimy na dół.
Tutaj schodzimy na dół, Kubuś, poczekaj. Takie schodki. Przechodzimy na dół. Siup, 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 siup. Tędy albo tędy. Ja zaryzykuję i przejdę tędy.
Tutaj mamy taką drogę. To jest naprawdę trudne.
Teraz na górę i będzie zjeżdżalnia.
I można zjeść.
I póki co nic więcej nie ma. Mogę zjechać?
A ja też mogę zjechać?
Woohoo! Fajnie się zjeżdża. <laughs> Teraz wejdziemy na taką